Cześć, witam na kanale Dawid Farming. No i tak trochę zmiana planów, bo oj, zaspałem dzisiaj. Miałem, no wczoraj gdzieś, nie wiem, poszłem przed północą. Jakoś tam, tak wiecie, trochę dzisiaj pospałem przez to. Bo miałem wstać na ten, że rano to wszystko pobronować. Bo tu już John Deere stoi przygotowany. Ale nie wiem. No tu tak testowałem, więc, ale gdzie indziej miałem robić. I tak stwierdziłem, że porobię dzisiaj co innego. I wezmę klasa. I weźmiemy to siano zgrabimy, bo już nie może tyle leżeć. A potem weźmiemy to pobronujemy tym Rolmako. O. Biorę klasa z tym obciążnikiem, już jest zaczepiony. Dobra. Jedziemy. No tak trochę słabo, bo myślałem, że dzisiaj poogarniamy to obieg. Dziewiąta, jak widzicie, 55 jest. Łódź, wsiadłem do wina. No więc zaspałem mocno. No myślałem, że wstanę. No, trochę wcześniej, ale jeszcze krowy trzeba było wydoić dzisiaj. Późno bardzo. No więc tak to. No i stwierdziłem, że trzeba zgrabić te siano już, no nie będzie tyle leżeć. Miałem w ogóle tą zgrabiarkę też właśnie na następny sezon, może by gwiazdową kupić nową. Ale na razie nie myślę. A, hala chyba otwarta. Tu stoi ta przyczepa ze skrzynkami. Aha, bo zobacz. Że trzeba było przykręcić. Mi się nie chciało. Już. Trzeba pozgrabić to, potem wziąć prasę i właśnie wziąć tam. W ogóle potwierdzone stodoły. Jak się zastanawiacie, jak to możliwe, że Bizon tam się zmieścił, bo header jest tu wózkiem widłowym. Udało się. Gdzie on jest tu? Postawiony. O, header tu jest, a Bison nie stoi tu w stodole, nie zajmuje już tyle miejsca, tylko stoi tutaj. No, tu jest miejsce na pług, tu schowałem też tą pottingerkę, sieczkarnię. O, Klasu też ładnie się prezentuje, John Deere też naprawdę bardzo fajny, ale Klasik też. Dobra. Tu zgrabiareczkę trzeba wziąć, tu już wszystko jest pochowane. O, jeszcze tam zgrabiarka się wyciągnąłem.
Tu będą jakoś te skrzynki upychane, nie wiem, mi już pomału brakuje miejsca już. Traktory to głównie jakoś się schowa gdziekolwiek. Także jeden drugi zostawia, a nie mają takiego miejsca, gdzie powiedzmy mogły 2 tygodnie stać traktory, więc też to słabo jest. Trzeba wszystko przygotować, bo czekajcie, na motor siadłem. Kiedyś przejedziemy się motorem, to wam pokażę. Jeżdżę, dobra. Podnoszę. O, jest. No, słuchajcie, która godzina już 9:56. Jeśli nic nie przygotowałem, lecę do domu tu chwilę szybko, żeby wziąć wodę. No i co, zaraz się uwidzimy, ten tylko od bramę otworzę i wodę wezmę, to już na polu się zatrzymy. Dobra, to zaraz się widzimy. No dobra, mamy już 10:15, jak widzicie, to trochę mi zajęło ten, ale no, patrzcie, jak to wygląda, ja też trochę nie byłem, o to siano jest, co nie, po prostu już tak długo leżało, bo robota była, koszenie kukurydzy, to tamto i trawa trzeba już gdzie mogła, to się zaczęła przebijać, gdzie było mniej siana. No i patrzcie, jak to wygląda. Jak ja tu przyjechałem, tak wiecie, zastanawiam się, o co tu chodzi, ten też tak, tu tak o, też zaczęła się przebijać, bo była tak ładnie ścięta. No, trzeba to poskrabić i coś by tu innego się posiało. Trawę gdzie indziej się posieje. Czekajcie, opuszczę sobie, żeby było mi łatwiej. I idę to porozkładać. O. Dobra. Te wiecie. O. O, dobra, udało się. O. Rozłożyłem chyba. Gdzie? Podniosę. Załączę wałek. Dobra, powinno być. Teraz jakby tu zacząć. Ciężko powiedzieć tylko gdzie. No zaraz będzie się ciężko robiło przez to. Dobra, opuszczam. Dobra, idzie? Idzie. Czekajcie, nie wiem, czy poprzeczniak robić. Tu chociaż blisko budynku jest, to może zrobimy. Ale ja planuję robić, że 2 razy i dopiero. I fajne te, chciał mi nawet pożyczyć. Każdy raz chciał mi zgrabiarkę pożyczać, bo wujek mówił, że sobie pożyczył. I tam, gdzie kupowałem John Deere'a, tam znajomy, pamiętacie, John Deere był podczepiony z taką zgrabiareczką fajną, taśmową, to tak ten, mówił, że jak chce, to że on sobie pożyczył, mówiłem, że nie chce.
Że jeszcze to porobię sobie. I pytałem się, mówił, że będzie mi przysyłał, bo mówiłem, że i za pługiem, tylko nie na razie, tylko gdzieś za, no może jakieś pół roku, coś takiego bym się oglądał, za pługiem i za zgrabiareczką. To mówił, że jak będzie w Niemczech, będzie miał coś fajnego, będzie mi zdjęcia przysyłał, więc fajnie. Zobaczymy. Coś może fajnego wyślę. I się zaczy. No, patrzcie, ostatnio wam pokazywałem John Deere'a, ale patrzcie, no, klasik nie jest gorszy, no. Klasik nawet jest nowszy. Ten kluczyk tak śmiesznie jest, że nie ma go tu koło kierownicy, tylko jest tu on. Tak został zrobiony, też fajnie. Tu macie więcej takiej elektroniki chyba, bo i taki macie tu tablecik i ten. No wiecie, on też jest nowszy, on też jest fajny do tura, była to takie okno panoramiczne, nie, to jakoś inaczej się chyba nazywa, że tak jest ten bardziej wyciągnięte, coś takiego. Zresztą jak widzicie jest taki, to ledwie widać, ale jest taka jakby, to nie jest jedno okno, tylko są dwa okna jakby zrobione. Sianko, właśnie już to mówię, tyle to leżało, że zaczęła się już trawa przybijać, bo fajna pogoda była. Na szczęście nie padał deszcz przez długi czas, więc no, nie namokło, tylko się suszyło i takie się mocno wyschnięte zrobiło, więc no, będzie dobre sianko dla krówek. I do paszy się dorzuca i ten, więc fajnie. Dzisiaj też taki film jeszcze, no kilka będzie takich. Potem może coś jeszcze, może siewy byśmy zrobili właśnie już takie szybsze. Chyba tak się zrobi, że z bronowaniem dwie czynności. No spoko byłoby. Teraz tak wiecie, nagrywam, bo trochę filmów nie mam na ten tydzień. A wcześniej tak nagrywałem właśnie. Nie wiem, do kiedy bym chciał to pociągnąć. No fajnie było i tak no, trochę to, żeby trwało. Ale no wiadomo, jakoś tam bardzo długo też się nie uda raczej. Bo i tak trochę muszę czasu poświęcić, żeby to nagrać. Znaczy chcę, no nie wiem. Teraz trochę nie mam czasu, ale jakoś się staram. Oj. W wakacje pewnie też dużo nie będzie. Więc nie wiem, tak jakby to pociągnąć do... Ciężko mi powiedzieć. Teraz mamy styczeń. Który już dzisiaj? Jak nagrywam, to nagrywam to 11, tak wiecie już ten. Więc... No... Nie wiem. O, patrzcie, jak tu biorę, odgrabiam, mogę wam pokazać. O, widzicie? Trawa. Tylko ona była tak przygnieciona, że taka jest...
No, zmarnowała się trochę, to na pewno. Trzeba by dlatego to przeorać. Może głęboszem bym to porobił? Zobaczył. Nie chcę mi się już tak orać w tym sezonie, a jeszcze bym coś posiał. O, nie, no tu raczej nie. Tak myślałem, że warzywka, ale chyba nie. O, nawrotka. Jakoś ostatnio nie myłem tej skrabiarki, więc taka ubrudzona już była. Sporo, no jak widzicie, o, to żniwa, to tam cały czas sporo roboty jest. Jeszcze warzywka, jeszcze soja będzie, więc jeszcze siewy, będzie trochę więcej. No to trzeba już też tak naprawdę przygotować, bo tak naprawdę jak będę siał rzepak, to już z pszenicą i tak dalej. Już trochę tam, bo rzepak będzie bardzo późno siany w tym roku. Chyba najpóźniej odkąd sieje rzepak. A rzepak jakoś od ilu sieje? Jakoś jak John Deere'a kupiłem, chyba 7 lat, coś takiego. Znaczy nie tego, czy tylko to, wiecie, starszego John Deere'a. Więc no coś takiego. O, już za rok ten. Fajnie by też było w następnym roku ten kombajn zakupić, ale nie wiem, no zastanawiam się, czy lepiej to wyremontować, czy kombajn będzie kupić. Dostałem fajne pieniądze za owies. Fajnie jakby ogłosić kukurydzę i komuś posprzedawać. Też dobrze by było. Za rok na pewno mniej posieję tej kukurydzy, a murowany silos będę miał. Właśnie, gdzie by kukurydza? Na pagórze to na pewno nie, bo tam się nie będę męczył. Bo nie dość, że pole ma beznadziejny kształt, tam to najlepiej w jakiś nieużytek wziąć pod dotację chyba. Bo to, co tam jest, to tragedia. Tak właśnie myślałem, no nie wiem tam co robić, bo co, przecież tam jest taki kształt, to ma pole i ten, tylko jeszcze nie widzieliście, bo jakieś pojadę, coś porobimy na nim. Się jeszcze wapnowanie pod pszenicę i tak dalej będzie. W tym roku nie, owsa nie wiem, czy coś będę siadł. To zależy, czy się firma zdeklaruje, że chce na następny rok pisać umowę i dobrą cenę, to czemu nie? Chociaż na pewno nie tyle, bo musi być płodozmian. Nie mogę siać co roku, wiecie, wszędzie owies. A ja takich, wiecie, pszenżyto, żyto, no nie sieję. Wiecie, bardziej jestem tak jęczmień, coś takiego. Więc no. Więc właśnie pod te pszenice jęczmienie, a najwięcej nie wiem, czy będzie pszenicy może w tym roku, może jęczmienia się coś strzeliło. No jeszcze zastanawiam się.
Pszenicy, może by tam do młyna by zadzwonił i mam pomysł fajny. Jakby zadzwonić do nich do młyna, już kiedyś tak robię, tylko to bardziej na swój ten i dogadać się, że mąkę im będzie robił. Zapłacę mu za samo robienie mąki, a tą mąkę sprzedam. Tylko nie wiem, czy on będzie tak chciał robić, że na większy ten, bo on woli kupować chyba pszenicę od kogoś i wiecie, i samemu sprzedać, bo to mu bardziej się opłaca, ale może uda się z nimi dogadać. Fajnie by było. Czekajcie, ile tu przyjechałem? Raz, czyli tu dwa. Tu raz, dobra. To już wiem tak mniej więcej. Co i jak. Fajne sianko tam, tylko no tak jak mówię, trochę przeleżało. No i jeszcze będzie trzeba, wiecie, te wszystkie inne prace porobić już. Jeszcze nie wiem, czy coś będzie orka pod coś robiona. Pod warzywka i kukurydza, ale to już na wiosnę. A właśnie jeszcze tam nie wiem, co będzie po warzywkach. Coś myślałem nad jak już pszenicą czy jęczmieniem. Więc no przydałoby się po warzywkach zaorać jeszcze to jedno pole. Chyba tak będzie trzeba zrobić. Albo głębosz wziąć. I głęboszem porobić. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, ale przydałoby się. Tam jeszcze wapno nie było włożone. Jeszcze trzeba by wapno zamówić, ale to nie wiem. Na razie jeszcze mi się to w big bagach, w paletach nie pokończyło, więc nie wiem, czy jest sens. Na wiosnę pozostawiam chyba sporo kawałków potalerzowanych i rzucimy wapno i potem orka będzie. Tak trzeba by chyba zrobić. Właśnie trzeba te wszystkie pola potem. Niektóre będą orane po talerzówce, niektóre normalnie. Więc no, przeróżnie jest. Tu czekajcie, może by zrobić pokos. Chyba tak zrobię. Tu się już zawrócę i zrobię pokos. Jeszcze mógłbym tu jechać, ale żeby cokolwiek było ten. Jakiś chociaż jeden ten zrobiony na odcinku, to nie chcę wam długiego odcinka robić, tylko już zaraz będę kończył. W ogóle jeśli chodzi o zacinanie, jak ktoś obejrzał do odcinka, to będzie wiedział. Nie wiem, u mnie nic nie zacina, tylko przy nagrywaniu też takiego surowego materiału, może letko, nie, czasami program do montowania coś mi zaczął psuć. Niestety. Czekajcie, ach. Było fajnie.
Ten, ale zaczął mi coś psuć. W ogóle na koniec farminga 22, właśnie. Teraz jestem tak, czemu nic nie ma z 22? Czemu tyle planów na dziką serię, tyle przygotowanego już miałem. Koniec. Czemu się ten podlaskie rolnictwo zakończyło? Czemu tak wiecie, nic nie było na koniec 22? Czemu w ogóle jakieś ten... Powiem wam tyle, ja już nawet 22 nie mam na laptopie, ponieważ mnie już tak pod koniec zdenerwowała. Pierwsza rzecz to była tak. Godzinę się odpalała. Nie wiem, co się zrobiło. Po prostu no prawie, że godzinę się odpalała. Tu raz zostawiłem komputer, jakoś się odpaliła. Po prostu no tragedia była z nią. Nagle mi zaczęło tak wszystko, grafika taka się zrobiła bardzo dziwna. Zaczęło wszystko zacinać. Coś się po prostu tak popsuło. Tak zaczęło mi lagować i po prostu na save nie dało się wejść ten. Potem mi, nie wiem czemu, weszłem na 22. Ja patrzę, nie ma żadnych save'ów, żadnych modów. Udało mi się odzyskać. Nie pamiętam, save'y czy mody. Chyba to i to. Ale musiałem najpierw odinstalować, potem jeszcze pokombinowałem i mi DLC przepadły. Pod takim względem, że nie wiem czemu dzieje się, ale pisałem do nich, że mi klucz wyczerpano, coś takiego. No to coś wam nagrywałem film, podrzucę wam w opisie, jak nie zapomnę, o którym filmie mówię. Klucz aktywacji nie został dotychczasowo zablokowany, coś takiego, więc dobra, ja mówię spokojnie, wysyłałem im maila. Do tej pory nie odpowiedzieli. Czemu? Nie wiem. Normalnie kupione DLC. Był cały Season Pass. Tak się zdenerwowałem, bo w ogóle nie ma do wyboru w opcjach Season Passa. Są pojedyncze DLC, więc może dlatego, no ale no słabo. No więc już tak się zdenerwowałem, że trudno. Mówię, poczekam do 25, a to potem nie nagrywałem, chory byłem. I to tak, no nie trochę, bo mocno. Niestety, grypa wzięła. No i wiecie, nie było jak ten i zabrakło mi. No i tak to. Tu czekajcie, już to pole co jest. O, słabo. W ogóle fajnie, że coś takiego jest w 25. Bo już chyba ten sposób nie będzie działał, że kosimy trawę, potem ten, tylko bo ona jakby się wygniata. No fajnie. No więc co, wiecie co? Ja w tym odcinku już będę kończył, byłoby tyle. Żegnam się z wami i co? Cześć!